Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w nowym filmie. Ja znowu w prawie kompletnym <laughs> makijażu i tak od razu też na szybko powiem, co ja tutaj dzisiaj użyłam, żeby po prostu było łatwiej, więc tak. Eveline Wonder Match, do tego korektor tak samo z Eveline Wonder Match. Użyłam sobie pudru pod oczy z Glam Shopu, z Lovely Pudru Peach, konturowanie konturem z Bell, Sweet Melody z Bell, highlighter też z Bell, na szczęście mi się już kończy, bo bardzo go nie lubię. I przejechałam sobie tym żelem kolorowym do brwi z Avonu. I zostały nam oczęta. Na oczkach będzie dzisiaj paletka Very Peachy. Ona wygląda dokładnie tak. Zaraz sobie zrobimy swatche. Użyję do tego jednego z nowszych tuszu Legendary Lens, który ma taką szczoteczkę i wszyscy go chwalą, a ja powiem, że to jest jeden z gorszych badziewi, jakie w ogóle miałam. Do tego użyjemy sobie lip gloss, czyli błyszczyka z orientalnej kolekcji. On ma właśnie taki fajny brzoskwiniowy kolorek. No w sumie to nawet i teraz. O tyle dobrze, że on nie jest tak bardzo pomarańczowy, ale ma taki wygląd dość metaliczny. Na razie użyję tak, czyli tego metalicznego <clears throat> pomarańczowego błyszczyku. I jeszcze przygotowałam sobie zalotkę. Tego metalicznego błyszczyku zobaczymy, jak nam to wyjdzie, ten makijaż. No dobra, czas na swatche. Oczywiście ta sama kolejność, czyli lecimy od góry i dół. Tak patrząc na tą paletkę, można by się wydawać, że ona jest dość blada. Fajne oczywiście jest to, że tutaj jest taki matowy, znaczy on jest taki z lekkim błyskiem, ale tego aż tak bardzo nie widać. Ten najjaśniejszy cień. Lubię takie cienie w palecie, bardzo lubię takie błyski.
Dobra, teraz oczywiście będę przez kilka chwil siedzieć i się zastanawiać, co by to wykombinować, ale dzisiaj mam wrażenie, że zrobimy klasycznie, klasycznie, czyli ten najciemniejszy po prostu w zewnętrznym kąciku. No dobra, no to jedziemy. Czas się zbliżyć. Maksymalne zbliżenie, włosy za uszy, żeby mi tutaj nic nie wpadało. Mam wrażenie, że trochę za dużo różu dzisiaj użyłam. Ale może te oczęta zrekompensują. Dobra, załamanie powieki. Jednak sobie zaznaczę. Myślałam, że nie będę zaznaczyć, ale zaznaczę tym marmurkowym cieniem. Dobrze go wymieszam i powiem szczerze, że on wygląda na matowy, ten cień. No, taki bardzo ładny, bo brzoskwiniowy. Ja powiem szczerze, że on by się nadał też na różyk. Tylko że jak ja różu dzisiaj trochę za dużo położyłam, no to <laughs> nie będzie go widać. Dobra, załamanie, ale widzę, że on jest bardzo delikatny, więc na załamanie jest dosłownie idealny. Wow. Powiem tak, trzy ruchy i jest bosko. Dobra, drugie oczko. Tutaj troszkę więcej nałożyłam, więc trochę bardziej rozblenduję. Albo tutaj odrobinkę dołożę. O, żeby było równo i blenduję do góry. Uuu, jakie ładniusie. No dobrze. Najciemniejszym z cieniem palety jest błysk, który chyba podkreślimy sobie po prostu tym błyskiem dolną powiekę, tak mi się wydaje. Ostatnio właśnie szaleję na temat bardziej podkreślonej dolnej powieki. No ale dobra, płaski pędzelek, lekko puchaty, Glam Shop z kolekcji Esencja. Bierzemy sobie tą różyczkę i podkreślamy zewnętrzny kącik. Powiem szczerze, że się sypie masakrycznie.
A nie wzięłam sobie dzisiaj dodatkowego lusterka, więc posłużę się tym, co mam tutaj w toaletce. Kupiłam sobie tą toaletkę w Lidlu. Nie, nie w Lidlu. W Biedronce chyba. No, nawet nie pamiętam. I powiem szczerze tak, w tym momencie, jak można zauważyć, to ten cień, który teraz kładę, który jest w kształcie różyczki w palecie, on jest identyczny jak ten w załamaniu. Identyko. Więc muszę troszkę zmienić koncepcję. Miałam nadzieję, że będzie troszkę ciemniej, ale nie. Nie jest ciemniej. No dobrze, w takim razie, jeżeli to jest właściwie identyczny cień, identyczny ma kolor, to wezmę sobie jakiś puchaty pędzelek. A może być ten z Nuki. Bardzo lubię te pędzle. I wezmę sobie tym, tylko kurde, może nie tym najjaśniejszym, bo on faktycznie teraz tak patrząc po roztarciu, on jest błyskiem, więc wezmę sobie ten koło różyczki, tylko bardzo malutko i rozblenduję to, żeby po prostu tu było troszkę jaśniej. No wiem, że to oko ma być brzoskwiniowe, bo nawet tak paleta mówi. Peachy. No ale no nie spodziewałabym się, że w palecie będą dwa identyczne cienie. Dobra, trochę to roztarłam. Mam wrażenie, że trochę jest jaśniej. No ale teraz trzeba zmienić koncepcję. No, czyli weźmiemy dzisiaj jednak standardowo, tak jak mówiłam, płaski i języczkowy pędzelek. Ale ładnie mi wyostrzyło. Dziękuję aparaciku. Ten ciemniejszy błysk, właściwie to ten środkowy błysk, o, można tak powiedzieć. O.
Ja nie wzięłam lusterka, już to chyba mówiłam, więc nie do końca widzę. Ale dzisiaj przynajmniej użyjemy wszystkich kolorków. Ok, wezmę sobie ten płaski, który brałam tutaj w zewnętrznym kąciku i po prostu delikatnie połączę błysk z matem. Błysk oczywiście tylko na ruchomą powiekę. Bez żadnego glitter primera, nic takiego. Na przypudrowaną powiekę to kładę i bardzo ładnie się przykleja. Jest właściwie bardzo jaśniutki, ale go widać, więc spoko. No dobra, okej, no to sobie wezmę teraz jakiś mały, precyzyjny pędzelek, a może być i ten. To jest chyba z AliExpress i ten najciemniejszy błysk, dolna powieka. No powiem, że ten kolor jest ładny i wcale nie wygląda tak mocno jak na swatchu. No bo oczywiście swatche <clears throat> są zawsze mocniejsze niż nam się wydaje. No bardzo ładny, aż taki delikatnie metaliczny właśnie ten cień. Ja bym może zaszalała i wzięła go tutaj, przeciągnęła delikatnie. Albo i nie.
Nie, tak zostanie. Tak zostanie. I czy do wewnętrznego kącika mogłabym wziąć jakimś maleńkim pędzelkiem, takim z AliExpress i właśnie tym najjaśniejszym cieniem, co myślałam, że jest matowy, a jest delikatnie błyszczący, to ja go sobie wsadzę tu. Nie, muszę iść po lusterko. I zrobię coś może dziwnego. Wezmę jakiś duży, puchaty pędzel. A może być i taki z Biedronki. I tym samym cieniem, tym najjaśniejszym, bardzo delikatnie rozblenduję sobie tu. To może być trochę dziwne i szokujące, że błyskiem rozblendowuję, ale trzeba próbować nowych rzeczy. I'm done. Makijaż skończony i co można by powiedzieć o tej paletce? Ciężko powiedzieć. Powiem tak, osyp jest właściwie zerowy, tylko odrobinę osypał mi się ten błysk z góry tutaj. No ale to i tylko tu, tylko po prawej stronie. Po prostu widocznie za dużo nałożyłam na pędzelek i dlatego tylko tutaj w tym miejscu jest osyp. Jeżeli chodzi o cienie, ten i ten, to są dwa błyski, które są było do siebie bardzo podobne, tylko tyle, że ten ma trochę więcej, mam wrażenie, zimnych drobin, ale na oku one wyglądają praktycznie identycznie. I co dziwne też, ten cień i ten cień z różyczką, czyli te dwa takie inne cienie, one też właściwie wyglądają identycznie.
Będzie widać? One są właściwie identyczne. Więc mi się po prostu wydaje, że dokładnie ta różyczka wylądowała tutaj i dodali trochę białego. Więc w zależności jak nałożycie im więcej białego, ten może być troszeczkę jaśniejszy, ale na oku, no widać, wygląda praktycznie identycznie, no ten u góry był bardziej rozblendowany. Ja jeszcze <clears throat> zrobię taki eksperyment, wezmę sobie ten pędzel, którym brałam różyczkę i spróbuję dołożyć do zewnętrznego kącika. Zobaczymy, czy zbuduje się trochę bardziej ten pomarańcz. No tak, no zbudował się troszeczkę. Jest trochę bardziej nasycony. Nie? Widać, tu jest troszkę ciemniejsze. No i co o tym by powiedzieć, no. Paleta ładna, jasna. Fajnie się blenduje, mało się osypuje. Kolory są dość mocno nasycone, to nie są takie blade, że ledwo co je widać, tylko jednakowoż je widać. Ale pytanie, czy nie znajdziecie podobnych kolorów w swoich innych paletach? No jeżeli kolory się powtarzają albo są praktycznie identyczne, no to ja nie wiem, czy jest sens kupować taką paletę. No nie wiem. Dobra, będę się zastanawiać, robiąc sobie rzęski. Podkręcę zalotką Elite z Biedronki.
No i właściwie to by było na tyle. Wezmę sobie jeszcze tylko poprawię ten błyszczyk, który o dziwo tutaj pasuje. No i co myślicie? Jak wam się podoba? No makijaż fajny. Tylko że czy ta paleta jest warta swojej ceny? No to chyba sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie. A dzisiaj się już z wami żegnam. Następny filmik makijażowy będzie na live'ie. <laughs> Na pewno coś z Glam Shopu będzie, bo muszę przetestować paletki z Glam Shopu, czy one nie są już do wywalenia. O tak. Wczoraj testowałam jedną i na razie jest jeszcze git, dlatego sobie ją zostawiłam. Ale dwie palety z Glam Shopu już poszły do kosza. Super. Do sprzedaży jest kolekcja cała zmalowanej. Niestety nie mogę jej używać. Ostatnio z Glam Shopu użyłam dwóch cieni i po prostu ryczałam przez cały dzień. Dlatego ta paletka zmalowanej no niestety musi pójść dalej i mam jeszcze trzy do sprawdzenia. Więc sądzę, że będzie coś z Glam Shopu na najbliższym live'ie. Chyba w niedzielę. Chyba w niedzielę. <laughs> Tak. <clears throat> No. Więc właściwie za dzisiaj to tyle. To tyle. Bardzo Wam dziękuję. Skomentujcie, jak Wam się podoba. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!
I'm so happy.